A ten na co czeka?
Po prawej stronie jest pas dla autobusów, także nie ma, nie ma jak wjechać. Eee, dobra, jedyneczka.
No to co, to nie można zjechać z pasu, pasu, z pasu autobusów na normalny pas?
Eee, znaczy no on też jedzie w tym samym kierunku.
No dobra, no dobra, puszczę go. No.
Mhm. I jedziemy dalej. Zmieścimy się za przejściem, ciężko będzie.
Proszę, proszę.
Je
Voila!
jedyneczka.
Po wielu latach oczekiwań nadszedł czas na Ostre Jazdy, pierwszy autorski reality show Izabeli Kisio Skorupy, która w każdym odcinku będzie przeżywać niesamowite przygody. Izabela to nie tylko gwiazda mediów, ale i D J, piosenkarka, bizneswoman, art manager, służba zdrowia, pokusa wielu mężczyzn, którzy, jak pokazało życie, nie zawsze dobrze kończą. Nie moglibyśmy pominąć faktu, że słodka Izabel to koneserka luksusu, szybkich mężczyzn, mm, nie wróć, szybkich aut, która jak nikt potrafi obronną ręką wyjść z każdej sytuacji. Kurs poprowadzi Łukasz Przybył.
No, to w Poznaniu i ten, Marki też były koło Poznania. Marki są koło Poznania? Nie, koło Warszawy.
Warszawa.
No ale do Poznania bardzo często jeździłam. Garstecka bardzo dobrze prosperowała, Ula w Prześmierowie. Z Intrikarsem współpracowałam, także bardzo często byłam w Poznaniu. Woda jest w Warszawie. Józefów koło Warszawy, Budzyń koło Poznania.
I zjedźmy na lewy pas. Piąty bieg pani wrzuciła, a chciała pewnie pani trójkę. Będziemy skręcać w lewo, ręce symetrycznie.
Obserwacja przodu, czy z przeciwka coś nie jedzie.
I
Patrzymy na ciągłe linie. I tu skręcamy. I skręcamy w lewo. Kierunkowskaz lewy. Zwalniamy.
dojeżdżamy do miejsca docelowego.
Tak, koniec przygody na dzisiaj.
<laughs> Bardzo szkoda. A ja chciałam jeszcze łuk zrobić.
Jutro, jutro będzie.
A dlaczego nie dzisiaj?
Musi być trochę odpoczynku. Uwaga, prawa strona ma pierwszeństwo. Nie tylko na y, skrzyżowaniu.
No patrz, co robisz.
Mhm. I jedziemy.
Albo widzi prawo jazdy, mu, yy, naukę jazdy, dlatego.
Mhm. I jedziemy dalej na wprost.
I się boi.
Do prawej krawędzi zjeżdżamy, do samego rogu. Jeszcze kawałeczek, żeby nie myśleli, że na myjnię będziemy wjeżdżać. Dobra, mamy to. Czyli dzisiaj tak, z dzisiejszych zajęć pamiętamy o skrzyżowaniach równorzędnych, o drogach jednokierunkowych i tym obowiązku zjazdu do lewej krawędzi. Jednokierunkową, po czym można poznać, że te wszystkie samochody stoją w przeciwnym kierunku. W przeciwnym kierunku, tak, tak.
A bo ba, kamera. Mhm, okej.
W przeciwnym kierunku, w jednym kierunku wszystkie stoją. Nie może być samochodów ustawionych to przez kluczyk.
Co jest znowu?
Tak, czyli jednokierunkowa. Na początku mamy znak.
Mhm. Światło jak wyłączyć.
Na zero. Kółeczko. Dobra, mamy?
Dobra.
Mamy. Światło już się nie świecą.
Tu benzyny mamy mało, pasy są niezapięte. Yy, yy, samochód jest zablokowany nie wiem czym.
Mhm.
Yy, a to co to jest? To.
Która pomarańczowa ikonka jest symulująca silnik, tak?
Tak.
I, i pokazująca silnik. To jest check engine, czyli różne błędy silnika mogą się pojawić. Do tego by trzeba było komputer posiadać, żeby sczytać, jaki to jest kod błędu, nie?
A te czerwone tutaj to jest akumulator.
Tak, czyli coś, problem.
Trzeba dolać benzynę, tak?
Nie, nie, nie. Z benzyną jest, nie ma tutaj.
Nie.
Tu jedynie mamy stan paliwa. To jest olej.
A.
Jeżeli oleju brakuje, na przykład jest go krytycznie mało.
A ten z wykrzyknikiem?
Z wykrzyknikiem to jest zaciągnięty hamulec pomocniczy.
A, no i pasy, okej.
I pasy bezpieczeństwa, nie?
Wszystko wiem.
Dobra, czyli z tą jednokierunkową. Na początku mamy znak ten kwadratowy, strzałka w górę. Po czym jeszcze można poznać, jakby pani nie zauważyła znaku, to wszystkie samochody stoją w jednym kierunku. Jeżeli występują pasy ruchu, to będą one rozdzielone cienką linią, pojedynczą linią przerywaną, pojedynczą linią ciągłą.
Mhm.
Jeżeli będzie droga dwukierunkowa, no to będzie podwójna linia ciągła. No ale na jednokierunkowej będzie pojedyncza ciągła, jeżeli nie będzie można zmieniać pasa ruchu.
Mhm.
Eee, co jeszcze? Nie ma znaków tyłem do nas. Jeżeli jest jednokierunkowa, to po co dla kogoś jadącego z przeciwka ustawiać znaki, skoro nie może jechać, nie?
No tak.
Chyba że rowerzyści czasami, jak, jakby mieli, to też będą mieli znaki jakieś ustawione, ale najczęściej tych znaków odwróconych do nas nie ma, poza jednym na końcu drogi, czyli zakazem wjazdu.
Z manewrami nie ma problemów, bo tutaj już pani trochę jeździła, to tak czy tak będziemy cały czas szkolić.
O. Taki przewód muszę sobie kupić, bo muszę naładować porządnie telefon. Znaczy, dzisiaj ładowałam akurat Patryka, ale muszę sobie kupić taki tą trójkę, bo to mi o wiele łatwiej jest.
Mhm. No.
Taki jeden kabel i tylko mam ten, i można wszędzie go włożyć, i czy w samochodzie, czy, czy yy, na, do wszystkich ładowarek, nie?
Jeden kabel do wszystkich.
I mogę nawet jedną kostkę wtedy wziąć ze sobą, a nie...
Mhm. Dobra, to na dzisiaj mamy tyle.
No.
Kolejny dzień za nami, przeżyliśmy, idzie dobrze.
Brawo, dziękuję. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. O, patrz, czeka na mnie. Już wychodzimy. Jazdy były świetne, było super, naprawdę. No i nawet dzisiaj fajna pogoda jest, nie? Czekaj, wiesz co ja zrobię? Ja tak może będę.
Jak się czułaś po dzisiejszych jazdach?
No zajebiście, no ja kocham samochód przecież. To widać, że ja kocham samochód i ja się samochodu w ogóle nie boję. I, i bardzo lubię jeździć i, i bardzo dobrze się czułam w centrum. Dla mnie to w ogóle nie jest problem.
Miałaś dzisiaj jakieś problemy?
Żadnych. Nie, nie ten łuk, tylko muszę poćwiczyć i egzamin będę miała zdany. <laughs>
No wiadomo, że jeszcze czasami pewnych znaków się nie zauważy, bo jest ich aż tak dużo, że nie, nie, nie wszystko na tą chwilę jesteśmy w stanie zauważyć. Znaczy proces szkolenia na razie idzie dobrze, czasami jeszcze z tą prędkością trzeba trochę temperować, ale już jest coraz lepiej, już jest coraz lepiej.
Po jazdach czas na relaks. Iza po raz kolejny wybrała się do Ewy Szade na zabiegi upiększające.
Dobra, zaczynamy zabieg. Cześć Iza, miło Ci widzieć.
Witam, witam, witam.
Izunia, masz już przygotowaną buzię do zabiegu Biooxy Infusion. Zrobię Ci bardzo przyjemny zabieg, który będzie polegał przede wszystkim na tym, że najpierw wprowadzę Tobie specjalną biotomaskę, która pięknie nam wprowadzi substancje aktywne, które spowodują już takie dotlenienie Twojej buzi, a że mamy sezon grzewczy, więc jak najbardziej taki zabieg jest wskazany, tym bardziej, że no, kaloryfery nam strasznie wysuszają buzię, więc będziesz miała bardzo fajnie przez tą maskę już odżywioną.
Jest wskazany. Mhm.
Następnie w drugim etapie wprowadzę Ci specjalny koktajl przez y, też tlen. Y, koktajl zawiera w sobie peptyd z jadu ze żmii, który również y, nie dość, że działa anti-age, to bardzo też poraża mięśnie szkieletowe, także troszeczkę, że tak powiem, w formie żelazka dzisiaj zadziałamy. I na koniec naszego zabiegu, czyli trzeci etap, położę Ci maskę algową, która, którą najbardziej lubisz, tak, z tego co pamiętam.
O, którą najbardziej lubię. Mhm.
Położę ją Ci na oczy, na usta, zrobię tak zwaną okluzję, żeby wszystkie składniki aktywne jeszcze raz na Ciebie podziałały.
To też spowoduje, że pięknie Ci się cera wyciszy, a Ty się odprężysz, to jest druga rzecz. Po zabiegu Twoja skóra będzie bardzo fajnie odżywiona, będzie, będziesz miała wrażenie takiej strasznej lekkości, jak piórko, że ta, ta skóra będzie taka. Zabieg wykonujemy raz na dwa tygodnie, oczywiście w seriach od czterech do sześciu.
Mhm.
Firma Mondunik, wiesz co, tutaj posiada w swoim składzie różne koktajle i smoczą krew, która działa wybielająco, laser Q, który jest przeznaczony do cer naczyniowych, także ślimaka, który działa bardzo łagodząco właśnie w cerach nawet aktywnego, wiesz, atopowego zapalenia skóry, który świetnie łagodzi całą skórę. Też przeznaczony jest do cer trądzikowych, także świetne rezultaty się oczywiście uzyskuje. No ale tak jak sama wiesz, najważniejsza w kosmetyce jest systematyczność i wiadomo, że jeżeli my raz kiedyś zrobimy taki zabieg, no to nie, nie spowoduje nam od razu natychmiastowego odmłodzenia. Natomiast w seriach zobaczysz lekkość swojej twarzy, a że zostajesz tu u nas trochę, także jeszcze jak poprzedzimy mezoterapią igłową, mikroigłową na ampułkach też z peptydem, zobaczysz, od razu będzie twoja skóra, też będziesz miała zrobioną.
Mhm. Ja bym chciała mezoterapię tą z tym peptydem.
Także teraz zaczynamy już sobie leż, odprężaj się, wykonuję już w tej chwili wtłaczanie substancji aktywnych właśnie tej maseczki Botomax, która właśnie mogę, tak jak czujesz, stosuję też na powieki, żeby troszeczkę unieść te powieki, bo z racji wieku każda z nas ma potem problemy z opadającymi powiekami i wszystkie cienie, wszystko ładnie, pięknie wtłaczam tą maskę, wygładzając Ciebie przy tym, a przy tym tworząc pomiędzy skórą właściwą a Twoim naskórkiem tak zwaną kołderkę, czyli kołderkę powietrzną, która będzie stymulowała procesy naprawcze skóry, czyli przypomnij sobie nasz kochany kolagen, że ma się zacząć produkować i odczujesz już, nie dość, że dzisiaj po zabiegu będziesz pięknie wyglądała, to po trzech dniach Twoja skóra będzie jeszcze lepiej wyglądała, z racji tego, że ta ilość wprowadzonego powietrza, która, którą Ci teraz wprowadzam, będzie stymulowała procesy naprawcze skóry.
Mhm. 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 Mhm.
A zamieszkałaś w Warszawie, czy nie?
Nie, nie, nie. Uciekłam z Warszawy.
Uciekłaś z Warszawy.
Tak, bo tam za drogie mieszkanie jest.
Jednak drogie życie jest.
I, i jeszcze e, ten, nie tylko te mieszkanka, te pokoiki, to mnie wkurwiło, już miałam dosyć tych pokoików.
Mhm.
Ja potrzebuję mieć swoje mieszkanie, zamknąć na klucz, wszystkie swoje rzeczy, nikt, żeby nikt mi nie grzebał, żeby nikt mi nic nie wynosił i żebym była pewna, e, żeby to było chronione.
Dokładnie.
Mam rzeczy, część mam rzeczy w magazynie, to mieszkanie jest małe, bo to jest taki e, No studio, ale tylko z aneksem kuchennym i z łazienką.
Mhm. Ale jest twoje i masz swoje miejsce, tak.
Ale jest moje, mam swoje miejsce w życiu i na świecie i nie muszę tam gdzieś z kim, kogoś znosić.
Pokątnie, tak, i kogoś znosić, dokładnie.
Tak.
A powiedz mi, czemu Gdańsk? Bo ja powiem ci szczerze, ja kocham Gdańsk. E, Bardzo mi się jako miasto podoba. Też e, mnóstwo czasu, że tak powiem, spędzaliśmy tam z mężem też na żużlu, bo robiliśmy akcję Kibice Żużla przeciw Białaczce właśnie na żużlu.
Mhm.
E, Też mamy bardzo dużo znajomych w Gdańsku, a w ogóle już od małego kochałam zawsze Trójmiasto, Gdańsk, Sopot, ale właśnie bardzo e, lubiłam jeździć do Gdańska. Czemu Gdańsk? Bo przecież też ci się podobał Szczecin.
Nie, Szczecin to jest moje rodzinne miasto, które tak, tu, gdzie mam y, niedobre wspomnienia rodzinne właśnie.
To jest twoje rodzinne. Aha. Trochę uciekłaś do Gdańska?
Y, tak, uciekłam.
Mhm.
Uciekłam, bo w Warszawie też mam do, dosyć tych małych pokoików i wiecznie ludzi y, tych, którzy się czepiają. A tu mam spokój, robię sobie porządek ze swoim zdrowiem, jeżdżę na rowerze, na rolkach.
Mhm.
Też oczywiście jeżdżę na wszelkie projekty, więc pracuję.
Super.
To nie jest tak, że ja nie muszę być w Warszawie i płacić im tysiąc osiemset złotych za pokoik, czy tam za mieszkanie i, i albo za wspólne mieszkanie i, i jeszcze za ogrzewanie, tylko po prostu mam y, z koleżankę, która pracuje w medycznym ośrodku, a że byłam służba zdrowia i pracowałam jako technik elektroradiologii i psychoterapii, robiłam badania na sali operacyjnej.
Tak. Mhm. Mhm. Czyli w radiolo- w radiologii pracowałaś, robiłaś zdjęcia rentgenowskie?
Tak, tak, i to podczas angiografii, podczas bardzo ważnych e, e, badań.
Super. No to proszę, bardzo tak. Bo to są tętnice, ży- żyły. No,
Oczywiście, bo zrobić zdjęcia czaszek, kręgosłupów to są najcięższe zdjęcia.
tak,
Przecież to dla nie, nieliczni technicy umieją w ogóle dobre zdjęcie zrobić.
dokładnie.
Nie było ultrasonografu tak jak w tej chwili i ultradźwięków i różnych innych rzeczy i e, no, e, izotopy były, ale e, przede wszystkim
To mam pytanie, nie świecisz w nocy <laughs> po takich zdjęciach?
nie,
Bo to wiesz, y, byłaś narażona na silne promieniowanie, nie?
nie, nie, w tej chwili nie wykonuję. Nie, po prostu dostałam w dobrej cenie mieszkanie i nie płacę tyle pieniędzy, więc mam więcej pieniędzy dla siebie, a nie oddaję ludziom, a przede wszystkim dbam o własne zdrowie i nie czepiają się dla, do mnie różne zjeby i nie naciągają mnie na spotkanie, że oni akurat mają, mają ochotę albo coś mnie jakieś...
Mm. Super. No właśnie. <laughs> Tak.
Nie no, nie będę już mówić, bo po prostu szkoda.
Iza jeszcze do E W nie powróci. Nie raz w tym sezonie.